Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku korkiem w czoło, dogrywka, rzuty karne, Eintracht Frankfurt wygrywa Ligę Europy. Giorgio Chiellini otrzymał propozycję ze Stanów Zjednoczonych. Niklas Süle skomentował plotki na temat jego pożegnania. Sergio Aguero zdradził szczegóły zakończenia kariery. Agent Roberta kupił 10 koszulek z nazwiskiem Lewandowskiego. Bayern Monachium pracuje nad transferem następcy Lewego. Gdzie w przyszłym sezonie zagra Gareth Bale? Wiemy, ile zarabiają Polacy w MLS. A propos tego tematu z drukiem nazwiska Lewandowskiego na 10 koszulkach, to jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie ja tutaj mam nazwisko na tej koszulce Barcelony, to koniecznie wpadajcie na Instagrama Ostatni Gwizdek, link na dole w opisie. No i dziękuję wszystkim, którzy wczoraj subskrybowali kanał, ponad 900 nowych widzów. Ja nie mam pytań, lećmy z newsami. Miłego oglądania. Za nami finał Ligi Europy sezonu 2021-2022. Zanim jednak do niego doszło, do starcia przystąpili kibice Eintrachtu Frankfurt oraz Rangersów. Na ulicach Sewilli starły się dwie ogromne grupy kibiców, które wdały się w regularną bijatykę. W ruch poszły nie tylko pięści, ale również krzesełka czy wyposażenie restauracyjnych ogródków. Oczywiście interweniować musiała policja. Temperatura spotkania była wysoka, zanim wybrzmiał pierwszy gwizdek. W samym meczu również nie brakowało ostrych starć. Jedną z ofiar został Sebastian Rode, który został trafiony w czoło korkiem przez Johna Lundstrama. Niemiec zalał się krwią, jednak po opatrzeniu rany był w stanie kontynuować grę. Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem. W drugiej połowie w końcu zobaczyliśmy gole. Najpierw w 57 minucie trafienie dla Rangersów zaliczył Aribo. Eintracht odpowiedział w 69 minucie bramką Borre. Zobaczcie tylko te emocje na strefie kibica na stadionie we Frankfurcie. Regulaminowe 90 minut zakończyło się remisem, zatem do wyłonienia zwycięzcy potrzebna była dogrywka. W niej żadna z drużyn nie objęła prowadzenia, dlatego rozegrany został konkurs jedenastek. Niewykorzystany rzut karny Aarona Ramseya pomógł drużynie Eintrachtu wygrać konkurs. Tak więc Puchar Ligi Europy trafia do drużyny z Frankfurtu. Teraz czas na świętowanie. Giorgio Chiellini po rozstaniu się z Juventusem może kontynuować swoją karierę za oceanem. W 37. kolejce Serie A Włoch pożegnał się z kibicami Starej Damy, nie kryjąc przy tym momencie wzruszenia. Obrońca jednak kariery nie kończy, niedługo może wzmocnić jeden z amerykańskich klubów. Według Fabrizio Romano Chiellini otrzymał oficjalną propozycję podpisania kontraktu od Los Angeles FC. Jednak na chwilę obecną kierunek amerykański jest najbardziej prawdopodobny. Czy 37-latek podejmie wyzwanie w Stanach Zjednoczonych? O tym przekonamy się za jakiś czas.
Niklas Süle odniósł się do plotek krążących ostatnio w niemieckich mediach. Niemiec wraz z końcem sezonu odchodzi z Bayernu Monachium i przenosi się do Borussii Dortmund. Obrońca w przedostatniej kolejce został pożegnany na Allianz Arena. Co ciekawe, Süle nie zmieścił się do kadry na ostatni mecz przeciwko Wolfsburgowi. Media twierdziły, że Niklas specjalnie odmówił wyjazdu. 26-latek postanowił się do tego odnieść. To nieprawda, że odmówiłem wyjazdu na mecz z Wolfsburgiem. W ciągu ostatnich kilku tygodni mówiono o mnie rzeczy, które są nie do przyjęcia. W zeszły czwartek Julian Nagelsmann sam zapytał mnie, czy mogę być poza składem. Chciał dać szansę młodym piłkarzom, którzy będą w Bayernie w przyszłym sezonie. Zrozumiałem tę decyzję i zaakceptowałem ją. Süle zdradził później, że miał opcję wyjazdu na mecz z Wolfsburgiem przez kontuzję Sabitzera, ale zasugerowano mu, żeby lepiej tego nie robił. Dziwne zachowanie ze strony Bayernu. Ostatni czas nie jest najlepszym czasem dla tego klubu. Sergio Aguero w jednym z wywiadów wrócił do momentu podjęcia decyzji o zakończeniu kariery. Argentyński napastnik jako piłkarz FC Barcelony musiał zawiesić buty na kołku przez arytmię serca. Wszyscy pamiętamy wzruszającą konferencję prasową, na której ta niełatwa decyzja została ogłoszona. Aguero opowiedział o tym więcej w programie El Hormiguero. Lekarz powiedział mi, że mogę grać, ale to wszystko może się powtarzać i może być gorzej. Po długim namyśle powiedziałem sobie, to koniec. Mam 33 lata, syna i całe życie przed sobą. Aguero wyznał, że pierwsze objawy arytmii zauważył w trakcie okresu przygotowawczego. Problem zgłaszał lekarzom, ale pierwsze badania nie wykazały niczego niepokojącego. Początek końca kariery Sergio miał miejsce w trakcie 12. kolejki La Ligi w meczu przeciwko Deportivo Alaves. Zacząłem czuć się źle i chciałem krzyknąć do sędziego, aby przerwał grę. Nie mogłem jednak wydusić słowa. Zacząłem odczuwać zawroty głowy, więc złapałem rękę obrońcy i poprosiłem go, aby to on zatrzymał grę. W chwili obecnej powrót Aguero na boisko jest po prostu niemożliwy. Jednak jak sam piłkarz przyznał, kto wie, co wydarzy się za kilka lat. Hiszpański dziennikarz Gerard Romero poinformował o bardzo ciekawym zakupie Piniego Zahaviego. Według informacji Romero agent Roberta Lewandowskiego obecnie przebywa w Barcelonie. Jaki jest powód wizyty Izraelczyka w Katalonii? Najprawdopodobniej chodzi o transfer do Blaugrany. Dziennikarz poinformował również, że Zahavi miał zakupić 10 koszulek FC Barcelony z nazwiskiem Lewandowskiego. Ciekawe, ile jest w tym prawdy. Czyżby otoczenie Lewego szykowało się do wielkiego transferu? Co ciekawe, informację Romero zdementował Tomasz Włodarczyk z portalu meczyki.pl. Hiszpański dziennikarz zaśmiał się z tego tweeta. Ciekawe, kto z tej dwójki ma bardziej sprawdzone informacje. Bayern Monachium nie próżnuje i rozpoczyna poszukiwania następcy Roberta Lewandowskiego. Mistrzowie Niemiec niedługo mogą zakontraktować Saszę Kalajdzicia. Agent piłkarza VfB Stuttgart miał się spotkać z włodarzami bawarskiego klubu, o czym poinformował Florian Plettenberg na swoim Twitterze. Robi się gorąco. Agent Kalajdzicia przyjechał dziś o 17:12 na Säbener Straße. Spotkał się z szefami Bayernu. To była druga runda negocjacji, pierwsza we wtorek. Bayern naciska na transfer latem. Nagelsmann chce go na 100%.
Reprezentant Austrii ma jeszcze ważny kontrakt z VfB do 30 czerwca przyszłego roku. Jeżeli Bayern będzie skłonny pozyskać Kalajdzicia, według nieoficjalnych informacji będzie musiał wyłożyć około 20 milionów euro. Gdzie będzie grał Gareth Bale w przyszłym sezonie? To pytanie stawia sobie wielu nie tylko walijskich kibiców. Wraz z końcem sezonu Walijczyk opuści szeregi Realu Madryt. Na temat przyszłości swojego klienta ponownie wypowiedział się jego agent Jonathan Barnett. Według niego Bale na pewno przy wyborze nie będzie się kierował kwestiami finansowymi. Jest prawdopodobnie najbogatszym piłkarzem, jakiego kiedykolwiek wychowała Wielka Brytania. Wszystko będzie zależało od jego wyboru, od miejsca, w którym będzie chciał grać. Decyzję podejmie po meczach reprezentacji Walii. Jak przyznał Barnett, obecnie na stole ani on, ani jego klient nie mają żadnej konkretnej propozycji. Najczęściej wśród potencjalnych kandydatów wymienia się klub Cardiff City. Co na ten temat sądzi Barnett? Cardiff ma wiele plusów. Bale jest z Walii, pochodzi stamtąd cała jego rodzina. Z prywatnego punktu widzenia mogłoby mu się to spodobać, ale podkreślam, to moja opinia, a nie poglądy Garetha. Nie rozmawiałem z nim jeszcze na ten temat. W Stanach Zjednoczonych opublikowano zarobki piłkarzy Major League Soccer. Na największe pieniądze może liczyć Xherdan Shaqiri, który w Chicago Fire otrzymuje około 8 milionów dolarów za sezon. Drugi jest Javier Hernandez z Los Angeles Galaxy, kasujący 6 milionów. Tuż za nim jest napastnik Interu Miami Gonzalo Higuain, który zarabia niecałe 6 milionów dolarów. Jak na ich tle prezentują się Polacy? Najlepiej opłacanym polskim piłkarzem jest Karol Świderski. Piłkarz Charlotte FC zarabia ponad 2 miliony dolarów. Co ciekawe, jeden z najlepszych napastników MLS, Adam Buksa, zarabia dwa razy mniej od swojego reprezentacyjnego kolegi. Niedługo do tego grona może dołączyć kolejny Polak. Według Mateusza Migi z TVP Sport chodzi o Michała Helika. Obrońca razem z Barnsley spadł z Championship i szuka nowego klubu. Zainteresowanie wykazuje New England Revolution, w którym gra wspomniany Buksa. Czas pokaże, czy były piłkarz Cracovii zdecyduje się na wyjazd za ocean. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już jutro o 6 rano. Do zobaczenia!